Siema widzowie, dzisiaj jest nowy update w Gorilla Tagu i dzisiaj nie nagrywam sam, bo nagrywam z... Dziś ze mną jest vertizz i będziemy nagrywać nowy update, zobaczymy nowości, nowe kosmetyki i jeśli film wam się spodoba, to zasubskrybujcie i zalajkujcie, a my przechodzimy do filmu.
Vertizzem.
Także widzimy się w filmie. Dobra. Pierwszą rzeczą, którą będziemy sprawdzać, to będzie forest. Ok?
Okej.
To chodźcie. Dobra. Idziemy sprawdzić forest. Co?
Aj!
Ej, co to jest?
Rybki, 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 kurde.
Rybki!
Chodź tu, ale one uciekają.
Patrzcie to, yo!
Ej, a co to za wiadro?
Mamy rybki, widzowie, w Gorilla Tagu.
Ej! Lurain!
Idę.
Mam jajka.
To co?
One tu jedzą.
Ej, oni... To oni mogą to... A gdzie ty to znalazłeś? Co tam jest?
Jedzcie rybki.
Coś tam jest. To jest jedzenie rybek, widzowie. To rybki jedzą.
Ej, czekaj, mam pomysł.
Wow!
Mam pomysł.
Jedzą to!
Słuchaj.
Czekaj.
Zjesz? No chodź tu, zjesz. No zjedz to.
Podobało się? Co mam? A! Nom, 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 pyszne! Pychota. Da, chodźmy sprawdzić nowe rzeczy.
Czekaj. Czekaj, bo tu są jakieś kwiaty. Tutaj też są.
Widzowie, ja mam pytanie. Ktoś mi wytłumaczy, o co z tą ścianą chodzi?
O nie, ej. Halo.
Ej, o co z tą ścianą chodzi? Że ona jest tak wgnieciona.
Jaką?
Lemming, musisz to wyklepać. Lemming, musisz to wyklepać.
Co tu się stało?
No ściana.
Czekaj.
Lemming musi to wyklepać. Da się na tym wallruna. Ale coś jest, może... A co jeśli tam będzie nowa mapa?
Bo tu jest wniesienie do Space Update.
Space Update. Dobra, chodźmy sprawdzić.
Ej, czekaj, bo tu patrz na te kwiatki.
Jakie kwiatki?
One umierają.
Co tu jest?
Ty, ul, patrz, ul, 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 tam jest, ul, tam jest.
Jak ul?
Ej, tam jest ul.
Jak to możliwe, że jest ul? Co jest?
Czekaj.
Patrzcie.
Co się stało?
Czemu? Ty masz miodek.
Nie!
Ej!
Nie!
Pomocy!
Lurej! Nie, Lurej!
Nie, nie udało mi się tego nagrać.
A ja latałem, widzowie. Tu ty masz miodek. Daj miodek. Daj miodek. Pyszny. Widzowie, to i można miodek kraść?
Zobacz, zobacz. Bierzesz tu, nie? Idziesz, znaczy nie bierzesz, tylko idziesz. Idziesz tu, albo skaczesz tu.
A można to podlewać?
Patrz, ej, Blue Rain.
Czekaj. Widzowie, witam was w kanale Natury. Dzisiaj będziemy oglądać kwiatki i podlewać. Najpierw je podlejmy. Co jest? One rosną. Znaczy, jak widzicie, woda robi zero... Odsuń się! Atak! Atak pszczół jest!
Ochronię cię!
Co jest? On lata.
Ej, pomocy! Masz miód!
Daj miodek. W sensie, witam was w moim kanale Natury. Dzisiaj będziemy patrzeć, jak kwiatki rosną dzięki wodzie. Jak wiecie, woda, podlewając kwiatki wodę, rośliny rosną i jak widzicie, Vertizz je podlał i teraz są piękne, stojące kwiatki, a nie tak jak leżące, leniwe. Piękne kwiatki są. No dobra, dobra. Ja tu gadam o naturze, a to nie jest kanał natury, tylko to jest ten. Nie wiem. Idziemy. Chyba tu nic nowego nie ma, więc idziemy do kosmetyków.
Czekaj. Tu, prosto.
No.
Where are you?
Idę.
Chodź prosto.
Po co? Co jest?
Co się stało?
Co jest? O nie, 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 nie!
Co się stało? Nie! Ja tu wpadłem.
Ej, co jest z tymi lianami? Zzieleniały.
<coughs> Kurde, chodź.
Daj, idziemy kosmetyki sprawdzić.
Kosmetyki czekają.
Tyki, nowe... O!
Co to? A co to za twór? Tej patrz, rybki!
Rybki! Pa, rybki dodali.
Rybki!
Co jest? Ej!
Nie! Co się stało?
Co jest? Ej, jaka kamera jest ogromna.
Co się stało?
Ty, czekajcie, ja muszę wyjść.
A ja się zbagowałem! Pomóż!
Jak się zbagował? Ej, nie, Vertizz się zbagował.
O, dobra, naprawiłem się. O, szkło!
Chodź.
Czekaj, ja idę
Co to jest?
Rybki, idę do was.
Widzowie, co to jest? Fury? Widzowie, ja wam dziś Widzowie, dzisiaj wam przedstawię, co się robi z furasami.
Jestem rybka.
Gnoju, gnojku, nienormalny gnojku. Ty, nikt cię nie lubi, nie masz przyjaciół, straciłeś rodzinę, wszystko. Tak. No wchodź, wstawaj, trzeba sprawdzić kosmetyki. Zepsuł. To miała być rybki?
Rybki, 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 rybki.
Jakby... Przepraszam. O co chodzi?
Patrz za zero.
O, badge! Jest bardzo free, kupię. Sprawdzam wszystkie. Ja zawsze sprawdzam tylko to, co da się podnosić i coś z nimi robić. Bo jakby mnie nie O, jest. W dzisiejszym dniu jest Galaktyka, czyli pewnie Space Update, który będzie niedługo. Dobra, chodźmy widzowie przymierzyć kosmetyki. Dobra. Pierwszy jest takie coś. To jest super! Widzowie, to jest wspaniałe. <gasps> Czekoladki z dzieciństwa. Jakie pyszne o, w dupce.
Ej.
Delicious króliczek. A! Zimna... Czekaj, gdzie to jest? O.
Ej, mam VR, patrz, gram na VR-ze.
Co ty masz rybki tu?
Tu jest.
Balonik. Pszczółka. A, widzowie, dla was balonik. Jedna subskrypcja to jeden więcej balonik dla was. Jak chcecie, macie balonik, to dla was. Proszę bardzo. Dobra. Mamy teraz... A. Paluszki mamy. A patrzcie. Jestem królem wszystkich małp. A ja jestem królową wszystkich małp. O. O, o, o. A to nie wiem, to jest jakiś stary dziadek. A to jest... Nie wiem. Badge? No badge z badżami. I to. Ty, patrzcie moje perspektywy, widzowie. Takie rybki tu pływają. A to jest fajne, bo tu pływają... Ej, czekajcie, zaraz wrócę, sprawdzę tylko to ubranie. Tego tygrysa. Zaraz wrócę.
Ale zbagowane. A to jest super zbagowane. Popatrz co na rączki sobie popatrz.
Co jest nie tak?
To jest zbagowane.
Widzicie te rączki takie? Nie, to u was ładnie wygląda. Widzowie, u was ładnie wygląda. Ale u mnie te czarne kropki są takie jakieś zbugowane, powalone, jakieś dziwne. Jak ty wyglądasz? Ty patrzcie na niego. Jesteśmy tygrysami. Au, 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 au. Dobra.
Patrz, mam ogon.
Ty, on ma ogonek. Nie, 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 przepraszam, przepraszam, przepraszam. Au! Uderz mnie, widzowie. Jeden like to jedno leczenie dla mnie. Moją twarz. Ale jedna subskrypcja to jeden rewanż.
O, patrz.
Ktoś zasubskrybował? To dobrze. Ah! Chodź tu! Ah! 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 Zły człowiek, zły człowiek. O kurde. No widzowie. Chyba więcej nic nie ma do robienia. Więc jeśli film wam się spodobał, to wiecie, co robić. Zasubskrybować. Słuchajcie, królowa to jest subskrypcja, a król to jest like. Musicie zasubskrybować, polajkować i wtedy ja będę zadowolony i wbijemy moje wymarzone 100 subskrypcji. A więc pa, pa widzowie, do następnego.